W głębi wód Tajlandii żyją morscy nomadzi, których dzieci mają niezwykłą zdolność świetnego widzenia pod wodą bez użycia okularów. Korowajowie słyną z niesamowitych umiejętności wspinania się na drzewa i utrzymywania równowagi, co pozwala im prosperować w świecie zbudowanym wysoko nad dżunglą. Dzisiaj odkrywamy 10 odizolowanych plemion o zdolnościach wykraczających poza ludzkie możliwości. Numer 10. Lud Mokenów. Mokenowie żyją wzdłuż zachodniego wybrzeża Tajlandii i są prawdziwymi morskimi nomadami, którzy całe życie spędzają na drewnianych łodziach zwanych kabang. Liczący zaledwie od 2 do 3 tysięcy osób, lud ten ma niezwykłą zdolność widzenia pod wodą, która wydaje się niemal nadprzyrodzona. Ich dzieci widzą doskonale pod wodą bez okularów lub masek, a zrozumienie tej umiejętności zajęło naukowcom lata. Badania przeprowadzone w Szwecji wykazały, że dzieci Mokenów widzą pod wodą 2 razy lepiej niż inne dzieci. Trenują mięśnie oczu, aby zwężać źrenice i inaczej ustawiać soczewkę, podobnie jak robią to foki i delfiny. Kiedy nurkują na głębokość kilku metrów, aby zebrać pożywienie, mają szeroko otwarte oczy i polują na małże i inne stworzenia morskie, korzystając z doskonałego wzroku. Jeszcze bardziej niesamowite jest to, że każde dziecko może nauczyć się tej umiejętności w ciągu kilku tygodni ćwiczeń. Dzieci z plemienia Moken rzadko doświadczają zaczerwienienia i podrażnienia oczu, które u innych powoduje słona woda. Wstrzymują oddech na kilka minut i poruszają się pod wodą jak małe syreny, czując się w głębinach oceanu jak w domu. Numer 9. Lud Apatani. W dolinach Indii żyje 26 tysięcy ludzi, którzy dzięki starożytnym metodom uprawy tarasowej przekształcili niemożliwe do zagospodarowania tereny bagienne w żyzne pola ryżowe. Kobiety z plemienia Apatani można natychmiast rozpoznać po ich unikalnych tatuażach na twarzach i dużych drewnianych zatyczkach do nosa, tradycjach, które opowiadają fascynującą historię przetrwania. Według legendy kobiety z plemienia Apatani były tak piękne, że mężczyźni z sąsiednich plemion porywali je podczas najazdów. Aby chronić swoje kobiety, plemię postanowiło sprawić, by wyglądały mniej atrakcyjnie, tatuując ich twarze mieszanką sadzy i wkładając im drewniane zatyczki do nosa. Proces ten rozpoczynał się, gdy dziewczynki osiągały wiek 10 lat, a starsze kobiety starannie wykonywały tatuaże i modyfikacje nosa. To, co zaczęło się jako środek ochronny, ostatecznie stało się symbolem piękna i tożsamości w ich kulturze. Obecnie praktyka ta została w większości zaniechana ze względu na współczesne presje społeczne, ale starsze kobiety nadal z dumą noszą te znaki swojego dziedzictwa i siły kulturowej.
Numer 8. Lud Masajów. W Kenii i Tanzanii żyją setki tysięcy Masajów, których życie całkowicie kręci się wokół bydła. Masajowie są zaciekłymi wojownikami od XV wieku, a ich niesamowite zdolności fizyczne wynikają z bogatej w wapń diety składającej się z mleka, krwi i mięsa ich ukochanych krów. Ci wysocy, silni ludzie mierzą bogactwo liczbą posiadanego bydła. Ich słynny taniec skokowy zwany Adamu pokazuje ich niesamowitą siłę nóg i wytrzymałość. Wojownicy potrafią wielokrotnie skakać zadziwiająco wysoko, a im wyżej skaczą, tym bardziej są atrakcyjni dla potencjalnych żon. Ta zdolność do skakania wynika z wieloletniego pokonywania ogromnych odległości podczas pasienia bydła na afrykańskich równinach. Zarówno mężczyźni, jak i kobiety przechodzą tradycyjne ceremonie bez żadnego znieczulenia, budując niesamowitą siłę psychiczną i tolerancję na ból. Nieustannie migrują, podążając za opadami deszczu, aby znaleźć najlepsze pastwiska dla swoich stad. Masajowie potrafią przejść 50 kilometrów dziennie, opiekując się setkami sztuk bydła, wykazując się wytrzymałością, która wydaje się przekraczać normalne ludzkie możliwości. Zanim przejdziemy dalej, kliknij przycisk Lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek powiadomień. Numer 7. Agori. W odległych miejscach kremacji w Indiach żyje tajemnicza grupa, która pokonała najbardziej podstawowy ludzki strach przed śmiercią. Ci poszukiwacze duchowości czczą Boga Siwę i praktykują ekstremalne rytuały, które przerażałyby większość ludzi, a wszystko to w dążeniu do duchowego oświecenia. Według części relacji żyją w pobliżu miejsc kremacji, medytują wśród symboli śmierci i używają przedmiotów związanych z obrzędami jako znaków odrzucenia tabu. Smarują swoją skórę popiołem z kremacji i sięgają po to, co inni uważają za nieczyste. Ich celem jest przekroczenie wszystkich granic społecznych i lęków poprzez praktyki, które uznają za próbę duchowej wolności. Obecnie pozostało tylko kilkaset wyznawców, którzy wierzą, że przyjmując to, co społeczeństwo odrzuca, mogą osiągnąć duchową wolność. Podczas medytacji używają alkoholu i innych substancji, aby osiągnąć inne stany świadomości. Agori twierdzą, że te ekstremalne praktyki pomagają im zrozumieć, że życie i śmierć są iluzjami, a wszystko we wszechświecie jest połączone z boskością. Numer 6. Lud Saamów. Od tysięcy lat Saamowie przetrwali w surowych warunkach arktycznych Laponii, rozwijając niezwykłe umiejętności pozwalające im prosperować tam, gdzie inni zamarzliby na śmierć. Ci hodowcy reniferów posiadają niemal nadprzyrodzoną więź ze swoim środowiskiem i zwierzętami. Saamowie mają dziesiątki, a nawet setki różnych słów opisujących śnieg i lód, co pozwala im precyzyjnie poruszać się po niebezpiecznym terenie Arktyki. Praktykują joik, formę muzyki wokalnej, która pomaga im utrzymywać więź z reniferami i kulturą na duże odległości.
Ten styl śpiewu pomaga im zlokalizować stada nawet podczas zamieci śnieżnych i w całkowitej ciemności. Ich tradycyjny styl życia wymaga niesamowitej wytrzymałości i umiejętności przetrwania. Potrafią pokonywać setki kilometrów na nartach, podążając za migracjami reniferów, przetrwać w temperaturach spadających do minus 40 stopni Celsjusza. Saamowie budują tymczasowe namioty ze skór reniferów i potrafią odnaleźć drogę przez arktyczną tundrę, korzystając z gwiazd, kierunków wiatru i subtelnych zmian w strukturze śniegu, których inni nie są w stanie dostrzec. Numer 5. Lud Brokpa. Wysoko w górach indyjskiego regionu Ladakh żyje 1800 osób, które według lokalnej tradycji uważają się za potomków armii Aleksandra Wielkiego. Brokpa mają uderzające europejskie rysy twarzy, w tym jasne oczy, jasną karnację i wysoki wzrost, co sprawia, że znacznie wyróżniają się spośród innych ludów Himalajów. Ci górale przystosowali się do życia na ekstremalnych wysokościach, gdzie brakuje tlenu. Potrafią normalnie pracować i funkcjonować na wysokościach, na których inni łapią powietrze. Ich wyjątkowy wygląd i legendy o starożytnych greckich przodkach sprawiły, że stali się sławni. Ale ich prawdziwe umiejętności polegają na zdolnościach przetrwania w górach. Brokpa praktykują ścisłe małżeństwa wewnątrz swojej społeczności, aby zachować swoją odrębną linię krwi. Uprawiają rośliny, w tym jabłka i orzechy włoskie, na wysokościach, na których większość roślin nie jest w stanie przetrwać. Podczas surowych zim, kiedy temperatury gwałtownie spadają, migrują wraz ze swoim inwentarzem do niżej położonych dolin, a latem wracają na wysokie pastwiska. Ich ciała przez wieki przystosowały się do wydobywania maksymalnej ilości tlenu z rzadkiego górskiego powietrza. Numer 4. Lud Korowajów. W głębi indonezyjskiej dżungli żyją ludzie, którzy budują swoje domy na wysokości kilkudziesięciu metrów, na szczytach ogromnych drzew. Korowajowie budują te niesamowite domki na drzewach bez użycia metalowych narzędzi lub nowoczesnego sprzętu, wykorzystując wyłącznie tradycyjne materiały, takie jak liny rattanowe i drewno. Do lat 70. XX wieku Korowajowie nie mieli kontaktu ze światem zewnętrznym i wierzyli, że są jedyną ludnością na ziemi. Rozwinęli niesamowite umiejętności wspinania się na drzewa i potrafią wspinać się na drzewa wysokie na kilkadziesiąt metrów, używając wyłącznie rąk i stóp. Ich równowaga i koordynacja podczas pracy na niebezpiecznych wysokościach wydaje się niemożliwa dla innych. Korowajowie żyją jako łowcy-zbieracze, a całe swoje pożywienie znajdują w lesie. Potrafią rozpoznać setki jadalnych roślin i tropić zwierzęta w dżungli z niesamowitą wprawą. Ich domy na drzewach chronią ich przed dzikimi zwierzętami, powodziami i wrogami. Każdy dom może pomieścić całą rozszerzoną rodzinę i służy przez okres do 5 lat, po czym budowany jest nowy. Ich umiejętności wspinania się na drzewa i przetrwania w lesie są wynikiem tysięcy lat adaptacji do życia w dżungli.
Numer 3. Lud Korubo. W brazylijskiej dżungli amazońskiej żyje jedno z najbardziej odizolowanych i zaciekłych plemion na ziemi. Korubo używają drewnianych pałek i zatrutych strzałek, aby bronić swojego terytorium. Z zabójczą skutecznością dochodziło do śmiertelnych starć z intruzami, którzy próbowali zbliżyć się do ich terytorium. Korubo posiadają niesamowite umiejętności łowieckie, używając wyłącznie tradycyjnej broni do łapania ryb, małp i dzikich świń w gęstym lesie deszczowym. Ich celność w posługiwaniu się dmuchawkami z zatrutymi strzałkami jest legendarna i potrafią trafić w małe ruchome cele z niesamowitej odległości. Pracują tylko od 4 do 5 godzin dziennie, a mimo to zapewniają wszystko, czego potrzebuje ich społeczność. Większość z około 200 członków plemienia Korubo pozostaje całkowicie odizolowana od współczesnej cywilizacji. Mieszkają w dużych domach wspólnotowych i malują swoje ciała czerwonymi barwnikami roślinnymi. Plemię nie ma formalnej struktury przywództwa, a mężczyźni i kobiety mają równe prawa i uprawnienia decyzyjne. Ich umiejętności przetrwania w amazońskiej dżungli są tak zaawansowane, że prosperują tam, gdzie inni szybko umieraliby z powodu chorób, drapieżników lub głodu. Numer 2. Lud Asaro. W górach Papui Nowej Gwinei żyją wojownicy, którzy odkryli, że strach może być ich największą bronią. Asaro pokrywają całe ciała gliną z rzeki i noszą przerażające ponadgabarytowe maski, które sprawiają, że wyglądają jak mściwe duchy z grobu. Według legendy, kiedy Asaro zostali pokonani w bitwie, ukryli się w błotnistej rzece aż do zachodu słońca. Kiedy wynurzyli się pokryci szarą gliną, ich wrogowie pomyśleli, że są duchami i uciekli w przerażeniu. Asaro zdali sobie sprawę, że znaleźli idealne przebranie i zaczęli tworzyć wyszukane gliniane maski o przerażających rysach. Współczesna forma tego widowiska stała się szerzej znana w roku 1957. Podczas rytualnych tańców błotni wojownicy Asaro poruszają się gwałtownymi, przerywanymi ruchami, które sprawiają, że wyglądają jak duchy ze złamanymi kośćmi. Odganiają wyimaginowane muchy, co sprawia, że przedstawienie jest jeszcze bardziej przerażające. Błoto i maski służą zarówno celom duchowym, jak i praktycznym, łącząc ich z duchami przodków, a jednocześnie zastraszając wrogów. Ich umiejętności w zakresie wojny psychologicznej i artystyczne umiejętności tworzenia masek sprawiły, że stali się znani na całym świecie. Numer 1. Lud Sentinelczyków. Na małej wyspie w Indiach żyje najbardziej odizolowany lud na ziemi, który od dziesiątek tysięcy lat odrzuca wszelkie kontakty ze światem zewnętrznym. Sentinelczycy strzelają z łuków do każdego, kto zbliża się do ich wyspy, w tym do helikopterów i łodzi, wykazując się niesamowitą celnością dzięki swoim ręcznie wykonanym broniom. Ci łowcy zbieracze przetrwali całkowicie samotnie, rozwijając unikalne umiejętności pozwalające im prosperować na swojej małej wyspie. Budują łodzie, które mogą poruszać się po niebezpiecznych rafach koralowych i polują na ryby w płytkich lagunach za pomocą włóczni i strzał. Ich wiedza na temat środowiska wyspy jest tak kompletna, że przetrwali potężne tsunami z roku 2004, które zniszczyło sąsiednie obszary. Język Sentinelczyków jest całkowicie nieznany światu zewnętrznemu, a jego mieszkańcy opracowali własne narzędzia, broń i metody przetrwania bez żadnego wpływu z zewnątrz. W roku 2018 amerykański misjonarz John Allen Chau zginął, próbując nielegalnie nawiązać z nimi kontakt. Rząd indyjski chroni ich izolację, ponieważ kontakt z osobami z zewnątrz prawdopodobnie zniszczyłby ich poprzez choroby, czyniąc ich najlepszym przykładem przetrwania i niezależności człowieka. Podzielcie się swoją opinią w komentarzach poniżej i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby nie przegapić żadnych nowych filmów. Dziękujemy za obejrzenie.